Siemanko wszystkim, z tej strony Gromiasty.
Siemano, z tej strony Misiek.
Kolejny part przed nami, M W dwa, wracamy z powrotem do swoich starych korzeni. Nie zostawiam przede wszystkim kumpli. <laughs>
<laughs>
W M W trzy to też pykamy, ale M W dwa też trzeba pogromić. Co weźmiemy sobie? Tara dwadzieścia jeden.
Ja to ja tutaj na szybko biorę Intera może.
Ja mam, jaki, ja mam jakiś sentyment do tej gry, bez kitu. Zawsze jak ją włączam, zawsze mi się grać w nią chce, tak jak
Aj. Żebym się pokazał z tym Interem, chciałem tam załatwić first killa, ale nie wyszło. To przesiadka na Wektora teraz.
elegancko już pierwszy jest.
Tam.
Kurde, tam snajper jest w jakimś tym, w tym, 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 w tym oknie, uważaj.
Pyk. Już go zdjąłem, zdjąłem go.
Wziąłeś go?
Już go zdjąłem, więc lightowo tak, tu dołem widzę jakiś się chce smyrnąć, ale ja mu nie pozwolę. Plecy ze shotguna.
Tu koleś coś kombinował, widziałem.
No dołem chciał jeden spierdzielić, ale nie, nie ma tak łatwo.
Mówisz?
No nie, nie ma tak łatwo, żeby nam tam przechodził, jak on sobie tam chce.
Kurwa, gdzie oni są? Oni mają chyba dwie... Z drugiej mapy.
Teraz będą pewnie tam się respić. Będą się na C respić.
No, druga, tak, tak, druga strona. Masakra, muszę się w ogóle... Muszę się przyzwyczaić. Bo się troszkę odzwyczaiłem. Ale damy radę. Takie rzeczy już się robiło. Dobrze, ziomuś.
Aha, czy ich tu skosiłeś, dobra. Jedziemy dalej. To co jak, to co jednak Grom wolisz M W dwa czy M W trzy?
Szczerze? <laughs> M W dwa bym chciał zostać, a...
Szczerze.
A jednak, wiesz, ciągnie do nowego koda, bo to jakiś tam powiew zawsze świeżości.
Jakaś nowość.
Dokładnie.
No.
No.
Muszę coś tu zakosić, bo nie mam ammo.
No i już mam wybieranie nowego hosta.
A, no i host.
Oglądałeś mecz reprezentacji?
Kochana czynność. <coughs> No słyszałem, że wynik był dwa dla Włoszech, dzięki.
Żółweczko. Ja oglądałem do pierwszej bramki, jak Szczęsny przepuścił, zostawiłem.
Że przegraliśmy.
Nie, nie chciałem się za bardzo dalej oglądać, bo z deka porażka.
Tu muszę coś... Dobra, mam predzia. Zaraz nim tu odfrunę.
Plecy, plecy, uważaj, uważaj, tam koleś jest.
Zdjęty.
Dobra.
Leci predzio.
On już snajperów ja.
Jest harierek.
No elegancko, facet.
Zaraz będzie Pavlow.
Powiem ci tak, w tym to jest nasz pierwszy mecz.
Bo się nie nastawiam na czopę.
Być na plusie, najważniejsze to być na plusie w tym meczu.
No.
I nic więcej.
Ale dobrze nam idzie.
Pierwszy mecz rozgrzewkowy, tak mi się wydaje.
Ale coś host jest słaby, bo ten... O, bzyknął. Dobra, Pavlow.
Bzyknął? No jak bzyknął, to najważniejsze.
Bzyknął, bzyknął.
Jak bzyknął, to najważniejsze. Nic więcej nie potrzeba.
Aj. <clears throat> No jakby nie bzyknął, to by Pavlowa może nie było. Chyba żebym kogoś dobił jakoś.
Jak bzyka, to bzyka, to najważniejsze, mówię ci. Czekaj, bo właśnie kminię, jak tam ich rozpracować, bo wiem, że oni są w budynku. O, facet.
Nie, dobra, ja zostawiam takich ludzi bez komentarza. Bo to szkoda zachodu.
Ziomuś, masz pojechane.
Szkoda się z jakimiś łożkami męczyć, nie? Dostają w dupę i wyzywają od razu graczy. No ale...
Czyli standard polski. Jesteśmy, jesteśmy w Polsce.
No, jesteśmy u siebie. Krótko mówiąc.
Ja tutaj rozpracowuję ludzi. Aaaa! What the fuck, jest moc! <laughs>
<laughs> Tam kurde dużo snajpa, snajpa jeden tam tak się czai, skubaniec, ale...
Czekaj, ci, ci, ci. Czekaj, rozpracowuję. Aż ty kurwa, chodź ty do tych się. Aaaa, <laughs> penaf! Woo!
Ło, tu, tu kurde przeciwnik był.
Ole poszło!
Pyk.
Cały pakiet wbiłem. Za jednym tym.
No to bardzo ładnie, bardzo ładnie, dobrze jest.
Jest moc!
E, no ładna wygrana, nie ma co, kurde.
Elegancko pokazaliśmy. Słuchaj, dwóch polskich komentatorów pada na serwa. I już od razu dupy miękną!
I dzieje się... Dzieje... <laughs>
Ja, ty dziw... Nie no. Koleś, przeginasz, kur... Cieciu jeden. Naucz się grać!
Dobra, zapytam go, o co mu chodzi, może lepiej.
Nie, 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 zostaw go. Nie, bo on tylko na to czeka właśnie. Oj, mój laski, pięknie, brawo.
<sighs> Last kill twój, no to ładnie.
Misiek and Grom. Wiadomo, o co chodzi, krótko i na temat, panowie. Także jedna mapka za nami.
O, ładnie ten Pavlo pojechał.
Elega- ta, Stupid Payloff, sam jest Stupid Payloff.
No, jedziemy następną.
Jedziemy następną, to nie ma tak. dwadzieścia do sześciu.
No, staty ładne.
Elegancko, dwu, dwunastu.
dwadzieścia do czterech.
Eee, to człowieku staty są, wiadomo kto tu gra.
<laughs>
No i tak ma być właśnie. Dobra, przechodzimy da- dalej. Co my tu mamy?
No.
Mamy mapkę Invasion, tak? Muszę uważać po angielsku, jak się czyta, bo teraz mi wszyscy łapią za Modern Warfare.
No mnie też łapali, w sumie.
Też? Także in... czy, czytam, czytam.
Też, złapali mnie za M dziesięć czternaście. Nie, bo ja mówiłem, wiesz co, M dziesięć czternaście, a jest M tysiąc czternaście, tam małe popraweczki.
Aha, także... No, no. Aha.
Wprowadził mi do życia koleś, no ale dobra, nie mam nic przeciwko temu. <laughs>
Dobra, także mapka Invasion. Głosujemy, ja zagłosuję. Może coś lepszego wpadnie.
Mm. Co mamy?
Zobaczymy, co mamy.
Tylko żeby jakiś shit nie wypadł, no.
O, dobra mapka, dobra mapka, dobra mapka.
Aj, Karachi, git mapa.
Też tarem, też tarem będziemy gromić.
No bardzo dobra. No ja gromię dalej wektorkiem. Bo poczułem moc w tej broni, krótko mówiąc.
Jak czujesz moc, to grom.
<laughs>
Powiedz mi, a kiedy M W trzy będziesz miał? Kiedy zagramy jakieś lobby, nagramy? W grudzień?
No dopiero w grudniu. Grudzień, dopiero, najwcześniej. Chyba że jakoś wcześniej uda mi się skołować hajs za coś. To wtedy kupię, nie?
A jak nie, to tam wiesz, yy, grudniu szóstym, wiesz, Mikołaja ciśnij ostro. Na początku grudnia.
No właśnie, właśnie tak. Na pewno coś dostanę hajsu wtedy, nie? To wtedy sobie ruszę do tego sklepu, który niedawno otwarli w mieście obok mojej wsi i kupię M W trzy i będę szedł w nim tak do domu, trzymając je w łapkach. Nie schowam jego nigdzie, tylko będę się patrzył na okładkę.
<laughs>
<laughs>
Bez zakładu, bez zapakowania spał w poduszce.
No. <laughs>